Dzisiaj zgromadziliśmy się tutaj, żeby uroczyście ogłosić, że rok akademicki uważamy za otwarty. Wakacje się skończyły, już od przyszłego tygodnia przystąpimy do regularnej pracy, do naszych wykładów, o których jeszcze będzie czas powiedzieć, czy też jest na stronie, czy też Państwo otrzymali mail albo otrzymają. Proszę się nie niepokoić, a dzisiaj przede wszystkim skupiamy się na naszym gościu. Jest z nami ksiądz Zbigniew Grochowski, który za chwilę zostanie przedstawiony, bo pani Agata, która poprowadzi nasze spotkanie, wysłuchała wszystkich katechez księdza Zbigniewa i przeczytała wszystkie jego książki. Część z nich biedna musiała po włosku czytać. A my dzisiaj, tak jak powiedziałem, wyruszymy do Jerozolimy, do ogrodu Getsemani. Także już nie przedłużam. Witam serdecznie księdza Zbigniewa, który jest tutaj z nami, trochę nas poznaje, trochę też mógł nas już podpatrywać wcześniej, bo żeśmy spędzili kilka godzin tutaj razem, przygotowując się do tego wykładu, ale przede wszystkim wspólnie byliśmy na Eucharystii. Także witam serdecznie wszystkich naszych studentów, ale też i naszych wykładowców, i wszystkich prowadzących naszą szkołę biblijną. Cieszę się bardzo, że jesteście.